Dołączyłam do zespołu doktora Marka Krochmalskiego w dwa tysiące szesnastym roku i pierwszym dużym wyzwaniem zawodowym było uczestnictwo w organizacji pierwszego zjazdu Polskiego Towarzystwa Mięśni, Ścięgien i Więzadeł. Zjazd zorganizowaliśmy w Spale, w Centralnym Ośrodku Sportu, bo w genach mamy sport i bardzo zależało nam na tym, aby w jednym świetnym miejscu utrzymać sportową atmosferę, połączenie praktyki i nauki. W naszym pierwszym wydarzeniu uczestniczyło około dwustu osób. Dla uczestników, wykładowców i naszych partnerów zorganizowaliśmy rewelacyjne spotkanie wigilijne w Karczmie Spalskiej. Był Mikołaj, były prezenty i wyjątkowa świąteczna atmosfera. Kolejna edycja naszego spotkania naukowców i praktyków w medycynie sportowej odbyła się w dwa tysiące dziewiętnastym roku w hotelu Ambasador Premium w Łodzi. Zajęliśmy aż trzy sale konferencyjne. Było to naprawdę bardzo duże wydarzenie, w którym wzięło udział dwa razy więcej uczestników i ponad stu wykładowców. Kontynuowaliśmy naszą tradycję i zorganizowaliśmy Wigilię. Tym razem na nowo otwartym stadionie Widzewa. Zaszczycił nas swoją obecnością arcybiskup Grzegorz Ryś. Był opłatek, były życzenia, mile spędzony czas w świątecznej atmosferze i oczywiście czapki Mikołaja dla każdego. Nadszedł czas na trzeci kongres Polskiego Towarzystwa Mięśni, Ścięgien i Więzadeł. W tym roku również w Łodzi, w hotelu Ambasador Premium, a Wigilia na nowo otwartym po rozbudowie stadionie L K S-u.